Witajcie w kolejnym odcinku dotyczącym gry strategicznej Stara Waśń. Ten odcinek będzie standardowo podzielony na dwie części. Pierwsza część będzie dotyczyła trwającej rozgrywki z numerkiem trzy, zaś druga część będzie dotyczyła aktualizacji z numerkiem sześć dwadzieścia dziewięć. Gonię zaległości tych aktualizacji, mam jeszcze zaległych trzy albo cztery, już, już, już nie pamiętam, ale tego jest dość dużo. Ale nim przejdę do tematów, e, chciałbym tutaj zachęcić do subskrypcji tego kanału, zostawiania lajków i e, komentarzy e, pod filmem oczywiście. Dziękuję ślicznie za pomoc promocji tego kanału. No zatem startujemy z tematem dotyczącym rozgrywki naszej trwającej z numerkiem trzy. Tu zostało słusznie mi zwrócono uwagę, że na poprzednim filmie nic nie wspomniałem na ten temat. Także zaczniemy od naszej topki. Pierwsze miejsce ma Misza, wielkie gratulacje, leci jak burza. Z tyłu za nim jest Harnaś, całkiem dużo punktów ma. Mitsu, gratulacje, trzymam chłopaki za was kciuki ze względu na to, że Harnaś i Mitsu są naszymi nowymi graczami. Także trzymam szczególnie kciuki ze względu na to, że jesteście w top trzy. Później mamy Virtuala, Ogursta, Jupę, Ambrożego Kleksa. To są też już gracze nasi stali. Później mamy Hrabiego, Limo, Mieszka, Ulanowski, Bolemir, Kleopatra, Junior, McKenobi. A tutaj zdradzę tajemnicę, to oczywiście jest to Crystal, Wujomir, Perperuna, Mona Lisa, Pulasa, Ragnar i Blue Lolek. No Blue Lolka to ja w ogóle nie kojarzę sobie kim jest, ale super idzie tutaj, bo jest dwudzieste. I w zasadzie te dwadzieścia miejsc już ma gwarantowane standardowo yy, denary starowaśniowe. Zaś jeśli o, o pozostałych, yy, którzy mają yy, mniej punktów, yy, są na mniejszych pozycjach, przepraszam, no i mniej punktów oczywiście gospodarczych, na mniejszych pozycjach, to już będzie kwestia, po prostu będę musiał standardowo podliczyć yy, co i jak i ten, ale prawdopodobnie też jak w poprzedniej rozgrywce to zostaną nagrodzeni, aczkolwiek tutaj nie chcę jakby deklarować się na sto procent. To jest po prostu temat, yy, będzie jeszcze rozkminiany yy, przy zakończeniu rozgrywki tej. No i mam na dwudziestym pierwszym Rolf Brodaty, Assassino, Asgod Stary, Gromek, Kaladan, Igor, Burza, Laster, Księżniczka, Terefere, Ligia, D J Maniek, Swędziwór. Później mamy Pac-Man, Ragnar, I tu wydaje mi się, że od trzydziestego siódmego miejsca to już są farmy, chociaż nie jestem tego pewny, mam Pueblo, Renek, Pervis, e, no i tu są już nowi chyba gracze, Iszcze, Rules, e, Apodan, Barthold, Arduin. To chyba są już nowi gracze, zobaczymy, e, czy im się gra pomo-, e, spodoba. Oczywiście trzymam kciuki, żeby tak też się stało. Dobrze, to, jeżeli, to jest wszystko, jeśli chodzi o naszą trwającą rozgrywkę, e, numer trzy. Oczywiście mamy za sobą już czterysta dziewięćdziesiąt siedem godzin. Także jeszcze z około dwustu trzydziestu godzin nam zostało do, e, planowanego zamknięcia rozgrywki. E, <clears throat> mam wrażenie, że oczywiście wnioski to już, e, wyciągnę z tej rozgrywki, jak już ta rozgrywka zostanie zamknięta, ale tutaj już mogę wstępnie powiedzieć, że chyba mam wrażenie, że troszeczkę gospodarczo jest mocniej niż w, e, niż w drugiej rozgrywce, aczkolwiek, e, ostateczne jakby tutaj wnioski wyciągnę przy zakończeniu tej rozgrywki z numerem trzy. Dobrze, przejdźmy teraz do dru-, do części naszej drugiej, naszego filmu, czyli tę zaległą, bardzo zaległą, yy, czyli aktualizacja z numerkiem sześć dwadzieścia dziewięć i lecimy. Pierwsza zmiana. Zaktualizowane zostało, e, została grafika dotycząca nawigacji w grze w zakładce Edycja Włości, Edycja Chata. E, Twoja chata, przepraszam. E, tak szybciutko, gdzie to jest i o czym była mowa. Przepraszam, nie tu wszedłem, bo wszedłem do Hanzy Kupieckiej, a miałem to obok zrobić. E, I tu mamy tą zakładeczkę dotyczącą naszych włości, czyli Twoja chata. I chodzi o dokładnie o te print screeny. One tu zostały zaktualizowane ze względu na to, że troszeczkę się zmieniło w wersji mobilnej, e, jak to wygląda i no dlatego po prostu musiałem jeszcze raz poczynić, e, e, te print screeny, zaktualizować. Dobrze. Drugi, nowość. W głównej izbie gospody w wypowiedzi karczmarza dodana została ikonka do powstającego Discorda S W. Tu dziękuję ślicznie księżniczce i Ragnarowi za pomoc w stworzeniu. E, przyznaję się tutaj bez bicia, że rzadko teraz zaglądam na Discorda. Może się szybciutko wytłumaczę. E, ze względu na to, że jak Discord, e, starowaśniowy został uruchomiony przez księżniczkę i Ragnara, e, to w tym momencie chyba przez dwa czy trzy dni byłem dość aktywny tam, <laughs> ale raptem się okazało, że przy tych zaległości, ile ja mam, e, i po prostu śledzenia wszystkich wpisów, a tego okazywało się bardzo, bardzo dużo, no to mnie rozpraszało na okrutnie, dlatego będę zaglądał do Discorda, będę to robił bardzo rzadko, ze względu na to, że ogrom prac, które jest tutaj przy Starej Waśni, po prostu no nie pozwala mi to, bo jak mam wolny czas, mam tą chwilę wolną, to wolę ten czas właśnie wytopić na, na grę, żeby ona po prostu była bardziej, e, była rozbudowana i poprawiamy wszelkiego błęd, e, rodzaju błędy, plus jakieś udogodnienia, niż po prostu śledzenie na Discordzie i śledzenie wpisów graczy. Także przepraszam bardzo. Mam nadzieję, że jeżeli ten dziesiąty świat tu powstanie już, powiedzmy, mam nadzieję, że już pod koniec przyszłego roku, no to wtedy po prostu będę miał więcej czasu na to, żeby po prostu no, cieszyć się jakby i grą z wami, i śledzenia waszych wpisów, i robienia aktualizacji już was, pod was i tak dalej. Dobrze. To jest, jeśli chodzi o drugi punkt. Przepraszam za moje gadulstwo. Czas nas goni, lecimy dalej. Trzeci, poprawka. Poprawione zostały kamieniołomy w, w świecie krasnoludów, które blokowały łupienie kamienia, kamieni w Midgardzie. Nie pamiętam, czy to Misza mi zgłosił, czy to ja to odkryłem, ale faktycznie jeżeli kamieniołomy powstały w, w świecie krasnoludów, to nam blokowało wydobycie, wydobycie... Chyba mi się wydaje, że to gracz któryś. Chyba coś mi świta w głowie, że to był chyba Misza. Ale poprawcie mnie w komentarzu, jeśli, jeśli było inaczej. By było super. E, tak czy siak po prostu ten temat został poprawiony i już jest ok. Jak widzicie, strasznie zaległe tematy. Cztery. Poprawka. Wymienione zostały tapeta, wymieniona została tapeta w grze plebejskiej Jormungand. Tak, w to wejdziemy obowiązkowo, ze względu na to, że tapetę zaprojektował Rolf z polskiej Dobrej Dziary. Tych grafik jeszcze mam kilka, których jeszcze nie załadowałem do dnia dzisiejszego. Tu powinienem mieć tą grę chyba odpaloną. A, widzę, tu print screena nie zrobiłem, tu na przycisk, ale w zasadzie to nie jest istotne, niech może zostanie tylko historycznie. Chodzi właśnie o tego Jormunganda, o tu proszę bardzo, tego naszego Chińczyka. E, mamy oczywiście wersję skandynawską. Znaczy w wersji skandynawskiej tak powinno być, że on połyka własny ogon. To by było naprawdę superancko, no ale wyszło jak wyszło. E, oczywiście w żadnym wypadku to nie jest smok chiński, to jest skandynawski. I tak naprawdę to jest wężosmok. Jeszcze raz dziękuję Rolfowi za grafikę. Piąte, nowość. Dodana została nowa zakładka w świątyni dotycząca usuwania aktywnych ofiar. Dodatkowo uzupełniona została pomoc w twojej chacie. Do pomocy nie będę wchodził, bo to jest właśnie dokładnie opis, że to jest od drugiego poziomu. To Assassino właśnie jakby zaczął grać z nami, no nie pytał się właśnie, gdzie są te zakładki dotyczące naszych ofiar aktywnych i tak dalej. No oczywiście to jest od drugiego poziomu, w twojej chacie jest to wyraźnie napisane. Dobrze, chodziło o to, to jest zgłoszenie Miszy, Misza to wymyślił, także dziękuję ślicznie, fajna sprawa. E, oczywiście to będzie na pewno mniej wykorzystywane niż w przypadku przedmiotów kupy-, zakupywanych w, w karczmie Hanzy Kupieckiej, ale to też jest fajne, na przykład jakbyśmy chcieli wyrównać, mamy tu po prostu dużo surowców i chcemy wyrównać, że po prostu tam co dwa dni wchodzić i zakupywać te wszystkie przedmioty włącznie z ofiarami, to po prostu to jest fajne, plus to, to co Misza wiem, że korzysta, czyli po prostu mniej więcej widzi, kiedy mu tutaj jaki wygasa, kiedy mu wygasa właśnie dana ofiara, czy też przedmiot, to jest fajna sprawa. Także to jest Miszy pomysł, został wdrożony, piąty punkt zaliczony. Szósty.
Szósty, nowość. Dodana została nazwa władcy zobaczymy kafelków w spisie rodów, edycji rodów i traktach. Ja może wejdę tylko i wyłącznie do spisu rodów. Chodziło o to, że w, w niektórych zakładkach to zostało mi też zgłoszone przez graczy. Chyba nawet dwu czy trzykrotnie, wręcz nawet chyba już w drugiej rozgrywce też to miałem informację, bo widziałem, że ten wpis się mi tam pojawiał na liście. I chodzi o to, że jeśli wchodziliśmy wcześniej właśnie do spisu naszych rodów, w tej chwili jeszcze mamy to po prostu jako jedną listę. Może z czasem, jak będziemy mieli dużo graczy, to znowu to się zrobi, że to będzie lista troszeczkę skrócona i dopiero w, klikając na tą listę będziemy wchodzić do danego rodu. Na razie tak nie ma, rody wszystkie są wypisane na jednej liście. No i tu mieliśmy coś takiego, że mieliśmy tylko członek, członek i oczywiście dużo graczy ma jakby awatary auto, e, domyślne poustawiane. No ciężko było wtedy rozpoznać, kto jest kto, szczególnie na mobilce. E, także tutaj imiona się pojawiły i to to samo dotyczy właśnie tych pozostałych elementów, czyli edycji rodów i, i spisu trakta, trak, traktów, e, naszych pobudowanych traktów, wieży obserwacyjnej z, ze stajnią. Dobrze, siódmy, poprawka. Poprawiony został odczyt nazwy władców w spisie gości w gospodzie i mapie Midgardu dwa. Tam oczywiście były dodane, przy dodawaniu właśnie tych nazw okazało się, ja tu wejdę tylko i wyłącznie właśnie do spisu, a mianowicie jest coś takiego, że były tu pourywane nasze, jeżeli ktoś miał dość długą, długą nazwę swoją, to po prostu było to urwane. W tym momencie tu się pojawia tak jak jest Junior McKenobi, mam dwie kropeczki, czy Hanza Kupiecka też dwie kropeczki. To został poprawiony ten cały temat i tak samo to samo w spisie gości w, w karczmie, w gospodzie, przepraszam. Ósmy, poprawka. Pozwolenia w karczmie Hanzy Kupieckiej są w sprzedaży, jeśli dany budynek został wybudowany. Tego oczywiście nie pokażę, bo to dotyczy startu graczy i to jest nawiązanie, to Mitsu mi zgłosił, ponieważ on jak wszedł do Starej Waśni. Oczywiście tu wiadomo, że to jest dobry gracz, bo po prostu było widać po tym, że no naprawdę super roz, rozgrywa temat. W tej chwili, tak jak mówię, trzecie miejsce, naprawdę rewelacja, jeszcze raz wielkie gratulacje. I ten, i Mitsu po prostu zgłosił, że on niepotrzebnie wydał właśnie hajs na pozwolenia. Przedwcześnie. Także one w karczmie Hanzy Kupieckiej, jak kupujemy na początku, one się nie będą wyświetlane, dopóki dany budynek nie zostanie przez nas kupiony. I to samo mamy dziewiąte, poprawka. Przedmioty wielokrotnego zakupu, premki, są w sprzedaży w karczmie Hanzy Kupieckiej, jeśli dany budynek dotyczący owego przedmiotu został wybudowany. Także teraz osoba, która wchodzi do gry, to w karczmie Hanzy Kupieckiej nie ma pełnej listy wszystkich tych właśnie pozwoleń i tych premek, tylko po prostu ograniczoną ilość, to w jakiś sposób no, pozwoli uniknięcie, uniknięcie tego błędu. Błędu błędu zakupu po prostu przedmiotów, który na tym, na początku to po prostu się nie opłaca, no nie opłaca się w żadnym wypadku, a tu ktoś po prostu czytając, czy tam klikając mógł pomyśleć, że na przykład będzie, o, może będę sprytniejszy od starszych graczy, tak, no tak, tak nie jest. Także to zostało usunięte. Jeszcze raz dzięki, dzięki Mitsu za, e, za informacje co do tych premek i tych e, pozwoleń. Dziesiąty punkt, nowość. Przy uwalnianiu niewolników dodany został komunikat, który nas informuje, jeśli uwolniliśmy za dużo niewolników, co spowoduje zatrzymanie przyrostu owych niewolników. Kto to zgłosił mi? Chyba Assassino albo Burza. Chyba Burza popełnił taki błąd, ponieważ jest coś takiego, że jak wejdziemy na targ naszych niewolników, ee, niech zobaczę, na którym jestem etapie. A, powiedzmy tutaj, dobra. Ee, to w zasadzie mieliśmy coś takiego, że ee, że jeżeli na przykład ee, wstawiliśmy więcej, więcej niewolników niż mamy zakres, tutaj, zakres, za który zostanie zapłacony. Oczywiście nie będę tutaj już wchodził w te tematy, jak one działają i jak Hanza Kupiecka potrafi nas oszukać. To w tym momencie, jeżeli ten zakres przechodzimy, bo ja w tym momencie wchodzę na zakres ten drugi, czyli ten niższy, czyli plus pięćset sztuk złotych za uwolnienie tego niewolnika, to mi się tutaj pojawia po lewej stronie, uwaga, zmieniony został zakres ocenowy dotyczący głowizny. Ta, inf- ta informacja, tu już nie pojawia się kalkulator jak wcześniej, jak powiedzmy weźmiemy, o, weźmiemy na przykład powiedzmy sto. O, w tym momencie mamy kalkulator przeliczający. Jak przeszliśmy ten zakres, to automatycznie tylko ten komunikat nam się pojawia. On nas informuje o tym, że przechodzimy na zakres, e, za mniejszy hajs będziemy uwalniać, żeby będziemy dopłacać do uwolnienia. E, w mobilce jest trochę gorzej, ponieważ oni mają tą informację na dole. Tam trzeba po prostu zrolować palcem, trzeba pamiętać o tym. To jest dość kłopotliwe. Dlatego e, zrobiłem coś takiego. E, w zasadzie tu nic nie zrobiłem, ten komunikat jest, no tak mówię, no będzie łatwiej, łatwiej to jest dla, dla gra, osób grających na laptopie czy na komputerze, trudniej jest po prostu dla tych, którzy grają na mobilce, ponieważ muszą pamiętać, żeby zrolować na, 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 na dół, czy ten zakres nie przekroczyli. Ale burza razem i yy, burza, no może się skupmy na burzy. Burza właśnie jest coś takiego, że sprzedał niechcący wszystkich swoich niewolników. I właśnie, teraz zrobię coś takiego, że tutaj wstawię wszystkich swoich niewolników, których ak- aktualnie mam. A, i właśnie, i w tym momencie automatycznie mi się pojawia to na czerwono już. I to nie ma znaczenia, czy to jest wersja komputerowa, czy mobilna. Będziemy mieli zawsze tutaj w tej zakładce, uwaga, uwolni, uwalniacz za dużo niewolników. Przyrost niewolników zostanie zatrzymany, ponieważ sprzedamy wszystkich niewolników. A żeby nasz, i powiedzmy zrobimy teraz na czwórkę zmieniliśmy, czyli praktycznie jeden niewolnik nam zostaje i mamy dalej ten sam komunikat. Ale na przykład zostają już nam dwa, komunikat znika automatycznie. To jest informacja tutaj w naszej zakładce informująca nas o tym, że hola hola, robimy coś źle. Także pamiętajmy o tym, że niewolników zawsze musimy dwóch zostawić. I mam nadzieję, że ten komunikat na czerwono właśnie tutaj pomoże jakby uniknąć tego tematu, który po prostu burza, burza popełnił, poczynił, a mianowicie sprzedał wszystkich niewolników radośnie. Dobrze, to było wszystko, jeśli chodzi o naszą aktualizację sześć dwadzieścia dziewięć zaległą. Dziękuję ślicznie za uwagę. Jeszcze raz chciałbym tutaj prosić o subskrypcję tego kanału, lajkowanie, zostawienie komentarzy. To pomoże na pewno w promocji tego kanału, czyli kanału starowaśniowego. Aha, i jeszcze jest jeden temat. Tutaj też w, w poprzednim filmie, w, w wpisie, w, w komentarzach umieściłem informację, że opowiem o Olafie. O Olafie. To będzie odcinek, w którym po prostu będzie dotyczył któryś z aktualizacji dotyczący Olafa, bo tych aktualizacji jest dużo jeszcze, w tych czterech czy tam pięciu aktualizacjach zaległych tego jest trochę. Także na pewno wtedy opowiem. I to by było na tyle, jeśli chodzi o ten odcinek. Dziękuję ślicznie za uwagę, pozdrawiam serdecznie i do zaklikania w gospodzie starowaśniowej. Pozdrawiam.